TVG9, TV24ReporterSKY. Proszę Państwa, bardzo kontrowersyjną wydaje się decyzja związana z
Kontrowersyjną, skurwysyńską po imieniu. Dobra.
przejęciem śledztwa przez Rosję. Chcielibyśmy zapytać, co Klaudiusz Wesołek o tym sądzi. Dlaczego polscy posłowie tak haniebnie zagłosowali? A ciekawe, że są to renegaci. Kiedyś uciekli z PiSu do PO, a dzisiaj dość ciekawie głosują.
Nie tylko. Z punktu widzenia prawa międzynarodowego jest to trochę skomplikowane, ale były podstawy, żeby Polska mogła to przejąć, ale Sejm powinien przynajmniej spróbować. Spróbować to zrobić. Wtedy nawet rząd mógłby się powołać w stosunku do Rosji na to, że po prostu jest przez Sejm zobowiązany. Niestety większość posłów okazała się kurwami, zwykłymi kurwami. Tak, do was to mówię, moi między innymi koledzy, tacy jak Antek Mężydło, kurwa niby zajebisty kiedyś działacz opozycji, tam wywożony przez SBC, podejrzewam, że to wszystko kurwa w pizdu, kłamstwo wielkie, czy pic na wodę, bo tak naprawdę, jak go pamiętam z swojej krótkiej pracy w administracji, to był tchórz pieprzony i teraz też się pierdolonym tchórzem okazał. Mój pan od historii doktryn, później mój kolega, nawet jakiś tam wspólnie działający politycznie ze mną, Marek Biernacki, też się okazał kurwą. I Julka Pitera, która tam kiedyś
Zresztą zwodził pewną starszą panią, która zmarła, a jej mąż w kopie pracował.
działała. Dobra, tam miejsce.
Ciągle tylko obiecywał i do końca jej życia nigdy niczego nie załatwił, a to się należało.
Wszystko kurwy. No. Mhm. Nie, ale przykre, że takie właśnie osoby, które kiedyś coś sobą reprezentowały, no. No ta Julka Pitera, kurde, kiedyś walczyła z korupcją, ale to był, nawet jak była karierowiczką, no to taką początkowo była karierowiczką, kurwa, jeszcze z jajem, ale później, kurwa, się stoczyła, no, po prostu.
I ciągle chcą.
Ale to, że głosowali przeciwko przejęciu tego śledztwa, ja już tak trochę może scyniczałem, już wydawało mi się, że mnie nic nie zdziwi w tej polityce, ale naprawdę się poczułem dotknięty, że na polski Sejm nawet nie próbował przejąć tego śledztwa. Już mi się wydawało, że już mnie naprawdę nic nie wzruszy, nic mnie nie dotknie, ale tutaj naprawdę poczułem Poczułem kurestwo i gówno. Zwłaszcza, że no parę osób, które no kurwa macie jeszcze jakimiś resztkami tam zaufania darzyłem, no tak potwornie dały dupy. No jest to wielka, wielka hańba polskiego Sejmu, że tak, no właśnie dupodajnie w stosunku do Rosji zachowywał.
Czy to jest jeszcze polski Sejm?
Obawiam się, że tak do końca to nigdy nie było to przed wojny, nie? A ten Sejm polskim, ale no w tamtym momencie już tak <laughs> jakby zupełnie się odciął od tego, od wszystkiego, co się w ogóle łączy z polskością czy z Polską.
Miejmy nadzieję, że naród wystawi im rachunek sumienia. Dobra.